Cieplejszy poranek. Dzień dobry, Ksenia Chlebicka. Zapraszam na szczegóły prognozy pogody. No i muszę powiedzieć, że o ile w centrum, na południu poranek wyjątkowo bezchmurny, co dosłownie za godzinę, półtorej zobaczymy, no to na północy pojawia się więcej chmur, gdzieniegdzie na Podlasiu czy na Nizinie Szczecińskiej nawet delikatnie pruszy śnieg, ale Suwałki zazwyczaj najchłodniejsze, teraz minus jeden stopień, a dla odmiany w Katowicach minus dwadzieścia. Po południu na pewno cieplej niż w ostatnich dniach, gdzieniegdzie nawet dodatnia temperatura, ale uważajmy, na Nizinie Szczecińskiej przez cały dzień mogą pojawiać się mgły, zamglenia, niskie chmury warstwowe, natomiast w centrum, na południu, na południowym wschodzie będziemy dziś się cieszyć słoneczną aurą. W czwartek ciśnienie delikatnie spadnie, zrobi się jeszcze cieplej i spora szansa na śnieg, podobnie jak i w piątek, popruszyć może już w całym kraju i w najcieplejszym momencie dnia właściwie wszędzie dodatnia temperatura. Sobota to delikatny wzrost ciśnienia i nieco więcej słońca, przede wszystkim na Dolnym Śląsku, ale niedziela i poniedziałek tu już ciśnienie poniżej tysiąca hektopaskali. Sprawdźmy jeszcze polskie kurorty narciarskie, bo tu doskonałe informacje. Wczoraj było za zimno, a dziś zero stopni na przykład w Krynicy i osiemdziesiąt centymetrów śniegu, także szusujmy, jeżeli tylko mamy taką możliwość, bo naprawdę myślę, że nawet w alpejskich kurortach nie ma tak pięknej aury. Ja oczywiście zapraszam na kolejne prognozy. Do zobaczenia. Dzień dobry, Ksenia Chlebicka. Zapraszam na szczegóły prognozy pogody. No i muszę powiedzieć, że te szczegóły mroźne, przede wszystkim na południu kraju, bo tu choć niebo bezchmurne, to za chwilę zobaczymy, to na termometrach w Katowicach minus dwadzieścia, minus osiemnaście w Opolu czy minus siedemnaście w Krakowie. To jest taki dzień, kiedy możemy założyć czapki, szaliki, kurtki naprawdę grube, nawet odzież termiczną, bo chyba nie mówi się już kalesony, ale do tego wszystkiego jak najbardziej także okulary przeciwsłoneczne, to już niebawem. Silne słońce może być utrudnieniem dla kierowców. Poranek na północy kraju zdecydowanie cieplejszy, tu nawet w Suwałkach czy w Gdańsku minus jeden stopień. W tym momencie w Szczecinie i w Białymstoku delikatnie pruszy śnieg. Polska pozostaje pod wpływem wyżu, przede wszystkim skandynawskiego, także ciśnienie wysokie, choć minimalnie spada. W tym momencie tysiąc dwadzieścia, później tysiąc osiemnaście, tysiąc piętnaście hektopaskali. Będziemy czuć się dobrze, ale gdzieniegdzie na północy mogą pojawić się chmury, z których popruszy śnieg. Po południu uważajmy na Nizinie Szczecińskiej. Tu mogą pojawiać się mgły, zamglenia, też takie niskie warstwowe chmury, ale niezmiennie w centrum i na południu od rana do wieczora mnóstwo, mnóstwo słońca i też zrobi się nieco cieplej, bo w Krakowie zobaczymy minus dwa stopnie, a na przykład na północy kraju nawet plus dwa. Oczywiście zapraszam na kolejne prognozy. Do zobaczenia.
Ksenia Chlebicka, dzień dobry. Czas na szczegóły prognozy pogody i muszę powiedzieć, że szczegóły interesujące, bo na północy kraju duże zachmurzenie, ale też ciepło. Gdańsk, Suwałki minus jeden, minus trzy stopnie w Olsztynie, natomiast w centrum i na południu bezchmurne niebo i zimno, a miejscami jak na przykład w Katowicach, gdzie w tym momencie minus dziewiętnaście stopni, bardzo zimno. W drugiej części dnia w całym kraju dominować będzie niewielkie zachmurzenie, ciśnienie wysokie, ale gdzieniegdzie, przede wszystkim na północnym wschodzie kraju mogą pojawić się chmury, a z tych chmur chwilami może nawet popruszyć śnieg. W trakcie dnia temperatura wahać się będzie od minus dwóch stopni w Warszawie, we Wrocławiu do plus dwóch w Gdańsku czy w Kołobrzegu. Na północy niezmiennie pochmurno, choć z przejaśnieniami. Centrum, południe, niewielkie zachmurzenie, przydadzą się okulary przeciwsłoneczne. Czwartek to spadek ciśnienia, wzrost zachmurzenia, ale będzie delikatnie cieplej, podobnie jak i w piątek, ale w piątek opady śniegu właściwie w całej Polsce. Sobota, niedziela i poniedziałek tu opady nie tylko samego śniegu, ale też opady mieszane deszczu ze śniegiem, śniegu z deszczem. Niestety niskie ciśnienie, więcej chmur, natomiast temperatura miejscami na zachodzie kraju nawet do trzech stopni. No to sprawdźmy aktualną jakość powietrza i raport smogowy niestety jest bardzo alarmujący. Kielce, Opole, Wałbrzych, Poznań. Tu po prostu tragiczna jakość powietrza niestety, ale sezon grzewczy trwa. Oczywiście zapraszam na kolejne prognozy. Do zobaczenia. W wyjątkowo mroźnych porankach na północy kraju. Dziś o godzinie szóstej rano było minus jeden, także naprawdę ciepło. Dziś teoretycznie nie mamy zbyt wielu ostrzeżeń dla kierowców, ale przy niskiej temperaturze, bo nadal Katowice minus dziewiętnaście, Kraków minus osiemnaście w tym momencie, choć piękne słońce i bezchmurne niebo, to gdzieś zawsze mogą pojawić się oblodzenia. No i trzeba też przyznać, że silne słońce potrafi ograniczyć widzialność. Na północy kraju zdecydowanie więcej chmur. Na Podlasiu i na Nizinie Szczecińskiej dodatkowo mgły, niskie chmury warstwowe, także tu widzialność po prostu ograniczona z innego powodu, ale w Gdańsku już zero, podobnie jak i w Suwałkach, więc niekoniecznie te najcieplejsze kurtki. Dziś Polska pozostaje pod wpływem wyżu z nad Skandynawii, także chmur niewiele i dodatkowo sporo słońca. Po południu temperatura nawet do dwóch stopni w pasie wybrzeża. Ja oczywiście zapraszam na kolejne prognozy. Do zobaczenia.